Gmina Kozy. Adam Hałat. Autor książek, podróżnik, miłośnik historii, z wykształcenia geograf. W trakcie studiów brał udział w eksploracji i badaniach geomorfologicznych jednej z ostatnich dziewiczych tatrzańskich jaskiń. Przygody podróżnicze Adama Hałata w latach dojrzałych przybrały postać kolejnych, coraz dalszych wypraw po Skandynawii. Ich istotą były ekstremalne połowy ryb na wodach Morza Północnego, Norweskiego i Oceanu Arktycznego. Czas ten zaowocował też pierwszą książką pod tytułem Z wędką za kołem polarnym. Jesień życia autora przyniosła całkiem nowe fascynacje. To jest odkrywanie i opisywanie wojennych losów zapomnianych bohaterów. Efektem pierwszej tego rodzaju przygód była książka pod tytułem Wojennymi śladami kapitana Tadeusza Wawerskiego. W opinii znawców historii lotnictwa wojskowego będąca najlepszą biografią lotnika bombowego, jaka się ukazała w Polsce. Kolejną publikację, Miłość aż po grób, Adam Hałat poświęcił niezwykłym losom Krzysztofa Grabowskiego, kozianina, arystokraty, lotnika dywizjonu bombowego trzysta jeden, pierwszego Polaka, który przepłynął samotnie Atlantyk. Pan Adam Hałat, co sam podkreśla, jest lokalnym patriotą. Celem swoich poszukiwań uczynił odkrywanie i pogłębianie wiedzy dotyczącej historii Kóz i koziańskiej społeczności. Daje temu wyraz podczas spotkań autorskich i licznych prelekcji nie tylko w Kozach, ale także w Krakowie. Inspiruje nie tylko lokalną społeczność, ale daleko wykracza poza te ramy poprzez swoją pracę pisarską i pasję poszukiwań. Pan Adam Hałat otrzymał wyróżnienie powiatu bielskiego dla animatorów życia kulturalnego lokalnej społeczności za rok dwa tysiące osiemnasty.